Kto tu siedzi taki piękny? No chodź tu. No chodź tu, moja piękna. Cześć, moja piękna. No kto tak się przeciąga tutaj pięknie? Cześć, kochanie. Cześć, moja piękna. Patrzcie, jaka ładna. Ojejciu. Ojejciu, jak się cieszy, co? Ojejciu, jak się cieszy. Cześć, kochanie. No, cześć, kochanie. No, cześć, kochanie. Patrzcie, jaka piękna kotka. Piękna jest, tak? Piękna jest nasza kotka. Siedzi sobie, patrzcie. Tak sobie siedzi na płytkach chodnikowych. Przepiękna kotusia. No, jaka piękna ona jest, tak? No, niech się nie boi. Ojejciu, ojejciu. Ojejciu. No. Taka jest piękna, tak? Piękna jest? Kotuśka? No, jedziemy już do domku. Jedziemy już do domku. Ty sobie siedź tutaj. Hops! I już ucieka, tak? Do mojego roweru. No uważaj, bo jadą. Do nas.